Gdzie ty? No co ty? Ja jadę, a ty? Ogon w górę? Tak? No to dobra, życz mi powodzenia, przyjacielu. Siemandero, ekipa Czarnych Ciuków. mandero wszyscy zobaczcie, jak jestem zziajany. Ale co, jest godzina 16. Idę poprawić, poszukać drugiego orzełka, może tą łączkę. Mam półtorej godzinki, także nie ma opitalania, trzeba zasuwać. Może dziko dojedzie. Znowu, po raz kolejny to mówię, ale zobaczymy. No, się mówi, że zje obiad. Zobacz. Także lecę. Miłego oglądania. Pierwszy fancior. Piła jeden. <laughs> Sef, saf. SAF 1, piła jeden, a tak naprawdę koło ząbate od zębu czasu, no i tyle dobra, pierwszy fancik nagrany no i po pięciu minutach chodzenia odcisk pan pieczątka i co? jaka pierwsza monetium? kurde molek ha, ha, ha. pierwsza monetka 5 groszy między wojnie ale petarda ha, ha, ha. patrzcie tu się odcisnęło całkiem nie głęboko ale pięknie sypie ale pięknie ostatnio sypie <laughs> naprawdę jest rewelacja super, lecę dalej krety, krety nie śpią krety nie śpią, krety zasuwają było koło zębate maxi teraz jest koło zębate mini o, drugi taki fancior i guziolek no calusi calusi, ale bez bez niczego, no szkoda no nie ma pułaski, ale ja tu muszę taki zupełnie malutki kwadracik sobie zrobić, bo to naprawdę wszedłem, co ja tu jestem, z 10 minut a tu ciągle jestem w jednym miejscu także muszę sobie tu kosić muszę to pokazać nie bądźcie na mnie źli ale patrzcie jak wyszukacie. tu jest mój dołek tu jest, nie wiem, Miśka czy Łukasza Dołek. <laughs> jest monetka. Jest monetka typu zarośliku. Typu zarośliku, ale to jest niedobre. Od razu sygnał przy... Dobra, wyczyszczę i ją pokażę. Nie ma się co za dużo rozczulać, bo to jest dwa ziko z PRL-u. No ale jest moneta Jest moneta i jest przeoczona To jest najfajniejsze <laughs> A tam w oddali Zbroi się sam on Sam on Dzik nad dzikami Powrócił do zdrowia Za chwilę do nas przybędzie O widzę są słuchaweczki Zamknięty bagażnik Pewnie zaraz nadejdzie <laughs> Super Popatrzcie nawet fanty się cieszą na widok dzika. Siema, Kurde, ile myśmy się nie widzieli, nie? Ja, pitol, sto lat. Dwa tygodnie będzie. Siema, kurde, siemano, siemano. Patrz, nawet fanty się cieszą na twój widok. O kurde, już masz kaszubską baratynkę? Ja. Ale tam na tym kwadraciku? A ja tam miałem międzywojnie, kurde. Piątkę, no? I mówię tak, międzywojnie, guziczek. No proszę bardzo, już jest. Na wejście. Jak tam, zdróweczko? Dobrze. Jo, Siła jest? Jo, już lepiej. No to dobrze, fajowo. E, I my są razem. To jest najfajniejsze. Nie? Jest dziku, dziku, dziku. Przywitajcie, dzika! Największego dzika w Polsce. Lecimy dalej. Ożeł? Nie, to nie jest orzeł. Jak nie nazywaś tak? To jest reszka. Reszka? Tu ma dziób, ma skrzydła. To jest taka czucha. Z tego... No kurde, faktycznie jakby tak wiesz. No. orzeł, kurde, orzeł. Orzeł zardzewiały. No tak. Orzeź ty. Orzeż ty. Ty, ale ile ty nie kopałeś? Ma dwa tygodnie, nie? Ja pierdzie. Teraz wychodzą. Głód jest, nie? Ja. Od razu orzeł na pierwszym ty. <noise> Tym razem z głębokości kawał złomu. Ale kurde, sobie tak wziąłem. Za cel, <noise> jak pisaliście, może uda się odnaleźć resztę tego dzwonu, nie? Tych części. Może się uda. Dlatego kopiemy tu wszystkie głębokie, wszystkie niepewne sygnały Waldi tak samo na Pitale. Może się uda, zobaczymy. Nie mówimy, że nie. A wiadomo, nadzieja <laughs> umiera ostatnia. Co masz? Whisky. Whisky? Whisky, panie. Do zrobienia, chyba. Do wypicia. Kiedy? Zaraz. <laughs> no, sztuczców to no. jest full. No. Takie sygnały zostaną. Naprawdę. No widzisz, I tak to jest. Nie da się wszystkiego wykopać. Jak to Misiek napisał kurę bez dzika, to nie ma fantów, nie? Tak napisał? No napisał w komentarzu, bez dzika nie ma fantów, no. No on chyba Tobie zostawił. I poleciał. A di li, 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 li bombę, Scyzoryk, scyzoryk, tak nam nie wołają. Ludzie spoza mego miasta pewnie oni mnie nie znają. Bo ja jestem Adi Weicherowo i kopię scyzoryki. Takie tu zajazdy, takie rikityki. Nic ciekawego, ale był scyzoryk kiedyś. Ciemność, widzisz? Ciemność, widzę i nie widzę. Ciemność, widzisz? Albercik? Widzę ciemność. Jakieś groszy chyba. Współczesne 20 groszy? Ja chyba 20 groszy. Zajrzany kurde No. Kaszubski Rzymek. pozdrowienia <grymne> Chociaż kogoś pozdrowisz Ja tylko wyświetlę Jaki tam jest. Już ci mówię 7,7. ładny rodzik, nie? Pozdrawiamy 7, 7. Pozdrawiamy 7-7. To się trafia 7, 7 chyba. Tak? No Ja nie znam. No mówię, że.. Tak. Lony jest 7,6. 6 A na pewno się znajdą 7-7. Ale pozdrawiamy Krzysia Lonego. Lony pozdrowionka od czarnych ciuków. No to ładnie. O, bączek pi poleciał. Niechcąco przy zgięciu, mam resztkę na parstka. Szkoda. Szkoda, że nie cały. Na parsteczek wiesz, ale sama ten. Końcówka. Masz monetkę? To krzycz co? Jak PRL, to nie idę. Jak coś innego, to lecę. Zadzieram kiece i lecę. Masz problem, to chodź go wspólnie rozwiążemy. To jak jest patinium, to nie może być perelium. No kurde. Ups. Jeden grosz? Nie, dziesięć groszy. Tak? No. Zmyłka nastąpiła. A, Czyżby cię klątwa PRL-u dopadła chyba, jakaś nie? A to są współczesne chyba. No. To, to nie jest, to, to się Dobra, nie liczy. To Dobra, nie, nie wkładaj. Teraz i ja mam monetę. Ale patrząc na to cynkowość. Jego wysokość cynkowość, to... Nie, a kurde ty! Myślałem, że mam cynkowego tego Adolfa albo ten, a mam też perela. Matko Bosko, Matko Bosko, co to się tu stanęło? 63? Jak tak, to pozdrowimy 63. Tak, 63, pozdrowionka. Naprawdę duża, ale mnie ten Messenger atakuje. I ludzie, proszę was, kurde, nie atakujcie mnie. Dajcie trochę tych prywatności i spokoju że mógł sobie na przykład na wykopki pójść, albo z żoną. Patrz, kurde, 50 fenoli. Waldi, <grytania> 50 aluminiowa. Aluminiowa i słaby sygnał. No słaby dawała, no. 50 fenoli. Ale petarda. <grytania> tego, tego to nie liczyłem, no. Ale naprawdę był taki, aż, nie wiem. Ty, naprawdę jakiś dziwaczny ten sygnał jest. No, kurde, jak nie na takie Amelinium, wiesz? Dziwactwo. No, ale jest 50 super fan. Te 50 zawsze cieszą. Żeby za dużo radości nie było. <śpiewanie> to cyk zaraz naleci. Kubeł zimnej wody 20 groszy. Znowu 63 albo 8. Już bym chciał ósmy pozdrowić, ale jak wyjdzie trzeci, no to jeszcze raz 63 pozdrawiamy. Kaszubski ninja. Łowca dronów. Zapraszam was na lekcję. Kurde, ja nie będę po was poprawiał tutaj. My tu musimy z dzikiem przyjść i żeby po was poprawiać. Patrzcie teraz. O! Ty i nie płaski! Oldi z koroną. Tak, 5 chyba. Oj, czekajcie, doczyszczę go i włączę lampkę. Już lampka. Tu jest cykupyku. Widzisz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Guziczek liberyjny. 5 oznaczało. Średniej rangi, nie? No jakiegoś tam... Mur grabia. Nie. No. Mur grabia to był w Może to był Janosik. No może to, no, może to no, ten mur grabia z Janosika no. No, zgubił. No ale fajny. Fajny guziolek. Taki fan, A tak nawet lepiej wydać te, bez tej lampy. O kurde, super fanciory, nie? Jasne. No i petarda. Latuje lampka. I kolejny guziolek. Kolejny guziolek. To był mur grabia. A tu jest ten. Od Murgrabia Junior. Od Kalesonu. <noise> Od Kalesonu Murgrabiego. To chociażby miał jeden taki kury, koronę z jednym tym wypustkiem. A tu nic. Ciemno jest, to nie widzę. A ty jakaś pinka, czy co to kurde jest? No tak, a tu takie o. Od mankietu. Aha, no właśnie, spinka od mankietu. Dobrze, że ja tego dzika mam, nie? No i jest fajny fancier. Co ten ma za fanty? Kurwa? Co ty trafiłeś? Jakiś łowcu wielorybów? Posadę czy co? Kurwa? Polityczne haki panie, to są. Aha, masz haka? No ja mam haka. Szafa Kiszczaka będzie pan zapełniał. Ja mam dzisiaj tyle. Kurwa, muszę jednak tą lampkę włączyć. PRL-ki, guziolki, fajny ten liberyjny. Między wojnie 5 groszy, ale one takie. Już jest korcze słabiotkie, ale jest, o tu orzełka lepiej widać, 50 na parstek, cyk, tu spinka, mankietówka, a ty miałeś co, to miałeś tą jedyneczkę, nie to haka o... masz, to tu już masz, haka rzuciłem, no, to, to... tutaj jest ta jedynka, no. 10 groszy, no i petarda, tutaj jakiś gaciowiec, czego chcieć więcej? No, chyba dupka od baterii. No dobra, już do. Nie chwal się, nie chwal się, bo zaraz wiesz, niektórym ból skoczy, że korę znowu tyle fantów oni natrzepali, nie? Byli, kurde dwie godziny Srebro i tyle. Przebijane. O, no. Co to jest? Srebro. Srebro przebija. Kurde, jest sreberko. To Tomasz tak. Od naszego widza. Rękawiczki. O, jaki widzę? A ode mnie masz torbę. A to sobie tam musisz sam na którym, lewym czy, czy prawym. To? No, A lewym. No. Tu, tam. No dobra, zobaczymy efekt końcowy. I powiem Wam tak, jeden kurę z lepszych wypadów. Naprawdę zaję fajny wypad. No, A wiecie czemu? Bo było spotkanie z kumplem I to jest najfajniejsze w tym hobby Że nie fanty Nie ciśnienie na to, że kupiemy Kupiemy, znajdujemy, szukamy Bo musi być srebro Muszą być krzyżyki, muszą być inne pierdoły Nie, nie? Chodzi o to, żeby się spotkać, pośmiać się I miło spędzić czas I tak było nie? Uf, petarda A jak wam się podobało? Czarny kciuk, subskrypcja Nara, do następnego